A ja bym chciała mieć wszystko z tych Pikachu. O Boże, ja to chcę! Aaaa! Ja cię, co to jest? Kto to robi? O Boże, dlaczego? O Boże, i teraz patrzcie, to jest punkt kulminacyjny. O Jesus! Ale pojebane! Pikachu jest najlepszy, najlepszy jest. Kurwa, Pikachu. Kurwa. Widzisz mnie? O Boże. Ja tego, tego się już nie da odzobaczyć. Nie da się już tego odzobaczyć. Ja wygląd tych trzech figurek obok siebie.